Witam na kolejnym spotkaniu z Hondą Varadero. Tym razem będziemy omawiali e, montaż, e, montaż uchwytu do, do kamerki. Montaż uchwytu do kamerki e, sportowy przy kasku. Paradoksalnie nie jest to takie wcale oczywiste i łatwe, chociaż to jest w zasadzie łatwe, ale tu też dużo tutaj potrzeba troszeczkę takich przymiarek porobić, nie? Ale póki co tutaj, wiecie co, takie eksperymentalnie, powiedzcie mi widzowie, czy widzicie jakoś lepszą w obrazie, bo teraz sobie ustawiłem na ten, jakoś na Full H D, nie, na, na cztery K, zrobię na cztery K i, i sześćdziesiąt klatek, nie? Widzicie, motocykl zakurzony, to dlatego, że teraz e, rzepak kwitnie, także tutaj nie będę go go codziennie go pucował, w miarę, w miarę czysty ten motorek, jakoś nie miał tragedii, bo jakoś udało mi się i tak jeździć ostatnio, że no że co, że nie trafiłem na deszcz, nie? Tu wam pokażę tutaj, o, tutaj wygląda olej, zobaczcie jak fajnie olej, motocykl przechylony troszeczkę. Olej, widzicie, dalej jest wiśniowy. Przejechane mam teraz na tym oleju jakieś siedemset kilometrów, nie? No tutaj wadą tego jest tutaj, że w tym tej rozdzielczości tej kamery w, w tej cztery K nie mogę tutaj zoomować. W sensie, no nie mogę używać tylko główną kamerę. Zoomować mogę? Zaraz zobaczymy. A, coś tam mogę, dobra, aż, aż tak źle nie jest, dobra. Coś tam mogę zoomować. Tradycyjnie odpalimy motorek, zobaczymy jak on chodzi. Pokażę wam, jaki mam przebieg.
Zrób coś deska.
Mam taką to jest deska, żeby się motocykl nie, nie wbił za bardzo w tą trawę, wiesz? Pewnie by się nie przewrócił, ale po co, po co narażać, nie? Możesz pozdrowić widzów. Dobra, odpalamy motorunio. Cyk. I guziczkiem odpal. No tak, odpal motorek.
Mhm.
Tutaj naduś ten guziczek. Z drugiej strony, tutaj. Tu, z drugiej strony, odejdź z drugiej strony, tutaj. I tutaj naduś ten guziczek, dobrze? No bardzo ładnie. Super. <laughs> No. Zobaczcie, jaki ma przebieg. Tutaj widać, nie? dwadzieścia cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt kilometrów. Jak to fajnie chodzi, nie? Jak się wam podoba dźwięk? Fajnie, co? Podejdźmy do wydechu. Ja wam powiem, Dominator robi robotę. Naprawdę fajnie się tutaj. Dzisiaj byłem u Krzysztofa, u mojego kolegi, ten co ma Hondę Shadow. I przejechał się moim motocyklem, wiecie? I tak, i tak trochę mu tak dał trochę w tytenie. I wam powiem, że, że fajnie się go słuchało, wiecie? Fajnie się słucha z własnego motocykla, gdzieś tam jedzie, nie? Wam powiem, że tak dorośle tak trochę brzmi, że nie jest źle. No dobra, to tyle z takiej prezentacji. To, co z tym motorkiem się dzieje. A teraz przechodzimy do, do tych, do montażu tych uchwytów przy, do kasku motocyklowego, w sensie kamerka sportowa, nie? No tutaj, jak widać, mam tutaj parę akcesoriów. Chodzi o to, żeby ta kamerka Wam powiem, że ta kamerka naprawdę jest do dzisiaj jest fajna, że mamy już ją drugi rok. I wam powiem, że optyczna stabilizacja naprawdę robi, robi robotę, robi robotę. Jak się wiedzie o ciemku, się nakręci, to ten obraz cały czas pływa, nie? Tu są takie jakby takie tutaj takie sensorki, które naprawdę układają tą soczewkę, także naprawdę pięknie to pracuje. Pewnie się tutaj niefachowo wysłowiłem, ale każdy wie, o co chodzi, nie? Że to optyczna stabilizacja, a nie elektroniczna, nie? Jak jest elektroniczna stabilizacja, to wtedy ten obraz gubi się z orientacją, kiedy jest tak przyciemnało trochę, jak jest ciemno i to już widać takie jakieś artefakty, nie? Tutaj naprawdę wszystko chodzi rewelacyjnie przy słabym świetle, nie? Może za jakiś czas nakręcę wam znowu trochę Poznania w, w nocy, to naprawdę ta kamerka fajnie rozjaśnia i fajnie kręci, nie? Super, naprawdę, także super sprzęt, nie? Tak naprawdę to tyle co do tej kamerki. A tutaj tak, zobaczcie, przy starym kasku, tutaj miałem tutaj zamontowane, tutaj w tym miejscu miałem zamontowaną uchwycik do kamerki, czyli, czyli tutaj coś takiego, widzicie to, nie? O, tutaj w tym miejscu i, i ta, i to miejsce jest bardzo ważne tutaj przy, przy takim, przy montażu przy kasku, dlatego że musicie mieć tutaj zdolność obracania w trzech osiach, nie? Czyli tutaj, tutaj w pierwszej osi, tak, nie? W drugiej osi, tak. O, czekajcie, raz, dwa, no, o, że mogę sobie tak tutaj w trzech osiach sobie tańcować, nie?
Mama, tata, możemy pojechać. Co to jest kamerka?
No tak, teraz na, na chwilę mi, daj mi czas wypowiedzieć się. O, i tutaj w tej osi jeszcze, o, w tej, nie? Chodzi o to, że tu w tym kasku to jest trochę to utrudnione, gdyż mocując to, aha, to jeszcze, znaczy trzeba zwrócić uwagę, o to chodzi, że kamera nie może być za nisko, nie? Jak będzie za nisko, to może być tak, że może wam haczyć o bark, jak będziecie się obracali. Ja właśnie tutaj taki błąd zrobiłem, jak tutaj próbowałem pierwszy raz zamontować tutaj w tym kasku, pierwszy raz zamocowanie, nie? Bo sobie zamocowałem, sobie pomyślałem, o, tutaj będzie fajnie, nie? Tutaj będzie fajnie, no to dobra, nie? Okazało się, że ta kamera na tyle mi nisko zeszła, że po prostu, że mi tutaj o bark haczyła, nie? No to potem co zrobiłem? Potem zrobiłem tutaj, nie? Tutaj w tym miejscu i tu było niby też było fajnie, ale okazało się, że to było za tyle było wysoko, yy, tylko było na tyle nieodpowiedni, że nie mogłem złapać horyzontu, że był krzywo horyzont, bo tu mi wchodziło na tą stronę, tu tak troszeczkę przesadzam to, nie? O, że coś takiego, to musi po prostu być tutaj, tak dok- dokładnie na tej listwie, widzicie? Tutaj w tym, na tej listewce musimy tak to osadzić, tutaj w tym miejscu. To będzie na bardziej optymalne miejsce. Jednakże nie polecam tutaj szlifowania tutaj tej krawędzi, dlatego że to jest kask, ta skorupa jest zaprojektowana tak, że tutaj nie możemy mieć żadnych ubytków. Z tego powodu, że w razie wypadku tu możemy, możemy, możemy zginąć, bo to się może odłamać i nam może tutaj przeciąć na przykład szyję, nie? Bo to jest ruchoma część w tym kasku, nie? Także broń Boże tutaj ingerować tutaj w oryginalne plastiki, nie?
A że jak tutaj z tego, jak wybrniemy z tej sytuacji, tu mam takie właśnie tak, taki zaczepik, nie? I tutaj mam pełno tutaj tych naklejek, widzicie? No. I tak sobie tak będziemy docinać tutaj troszkę tutaj i z tej strony, i z tej strony pogrubimy po to, żeby uzyskać tutaj taką płaszczyznę, że tak powiem, pionową, nie? No i wtedy będzie to optymalnie, nie? Także tak, tak to wygląda i też trzeba zwracać uwagę, żeby, taka, żeby to nie było zbyt daleko, bo wtedy kamera będzie widziała tutaj troszeczkę kasku, nie? To też nie jest pożądany efekt, nie? Widzieć tutaj, jak kamera na, na, na kadrze widzi, widzi kask, nie? Bo to tak niefajnie to wygląda, nie? Także lepiej, żeby nie widzieć kasku i żeby był horyzont, nie? Żeby nie było jakiś przekrzywiony, nie? To dosyć istotna sprawa, nie? Dobra, no i żeby w bark nam kamera nie trzaskała, nie? No, to tyle. Kręcimy tutaj, tutaj kręcimy filmy, a tutaj kto tutaj wchodzi w kadry? Ale tutaj co najmłodszy pocisk, tutaj! Gdzieś pocisk! Jestem Helenka! Będę brała udział we filmach motocyklowych. Nie Dziudziu? A Dziudziu, czyli to jest nasza Nataleczka. Zobaczcie, jak urosła niedawno, to była taka mała Helenka, nie? A mały tutaj helikopterek sobie tutaj ładnie siedzi. No nie patrzcie za tą siostrą, no. Nie chcę się pokazać do telewizów, nie? Helenka? Helenos? No pewnie, siora ważniejsza, co? No dobra, to tyle takich prywatnych ujęć. <laughs> A tam chyba takie pytanie, czy są, czy we filmie występują dzieci? Muszę powiedzieć, że tak, że występują dzieci, nie? Tu, że tak powiem, pożyczyłem sobie na chwilę żony telefon, żeby wam pokazać. Gdzie tu kamera Sony i on tutaj przekazuje tutaj, nie? Obraz na ten mój telefon, nie? I sobie tutaj przymierzmy tutaj to, tutaj mnie widać, nie? Tylko ta kamera musi być odwrócona. Tu, tu musimy też odwrócić tutaj. Odwrócimy tutaj. Cyk, cyk. I co, będzie dobrze? O, to będzie, mamy dobrą orientację, nie? Czyli tak, to najpierw ubierzemy to, zrobimy pauzę, poczekajcie chwilę. Dobra, kręcimy dalej. Tutaj ubrałem tutaj ten, widzicie, w tą skorupę tutaj ten, nie? Yy, mówcie, ten, no, ten, ten, tą skorupę ubrałem ten, tą kamerkę i co? Przykładam do tego miejsca, gdzie bym to chciał mieć. To gdzieś tutaj w tym miejscu. Za nisko widać nie będzie, będzie fajnie. Czyli musiał być jakoś tak, tutaj, tutaj sobie odetniemy trochę do tyłu. Czyli widzę tutaj, że to byłoby to miejsce byłoby idealne. I czy widać kask? No nie widać, damy lekko w lewo. O, wam powiem, w kasku nie będzie widać, bo będzie troszeczkę niżej. Jakby dał tutaj niżej, jak najwyżej, to też byłoby dobrze, widzicie, nie? Czyli tak by byłoby ok, co mówicie? Też tutaj to będzie tutaj to tutaj miejsce, nie? A przymocowanie tutaj tego, tego tutaj mocowania, widzicie? Jestem w stanie wyciągnąć tutaj, yy, że tak powiem, horyzont. Horyzont wyciągniemy i nie będzie widać tego kasku, nie? No dobra, montujemy to mocowanko. To, to, to tutaj, tutaj w tym miejscu i tutaj to przykleimy, ale tutaj taki pasek środkowy wytniemy, żeby zgubić ten garbik, nie? Także tutaj w sumie takie dwa paski wykorzystam, nie? Dobra, biorę nożyczki i wycinamy.
No to działamy. Nie potrzebujemy tutaj tego środka, nie potrzebujemy, czyli ucinamy tutaj to. Ok, potrzebujemy ten paseczek. I z drugiej strony ten paseczek. Naprawdę ta pasta, ta taśma trzy M jest naprawdę bardzo mocna, także powiem wam, że to naprawdę powinno wytrzymać, nie? Zanim to przykleimy, odtłuścimy tutaj to. Mam taki odtłuszczacz, taki alkoholowy. Troszeczkę tutaj, że tak powiem, o, tutaj namoczone mamy. Przetrzymy, żeby nie było tłuste. I to trochę odparuje. To samo tutaj zrobimy na tym, tutaj nie, bo to wykorzystamy. Niech sobie tutaj to schnie, o, już wyschło, <laughs> gorąco tutaj jest. Ok, odtłuszczone mamy. I przyklejamy te paseczki, nie? Jeśli chcemy mieć tu jedno tutaj i drugie odwrotnie niżej. Przyklejamy. Powiem wam szczerze, że nie wiem, czy to ma znaczenie, czy tym czerwonym do, do tworzywa, czy do kasku. Wydaje mi się, że chyba tym, tym trzeba chyba do tutaj, do tego, nie? Do kasku, nie? Okej, okej, okej. Czyli przyklejamy to gdzieś tutaj w tym miejscu. Okej, okej. Powiedzmy, że tak. To tutaj tak sobie zrobimy tę odległość. No to będzie, że tak powiem, tak. To może odklejmy to już od razu. Z tego jednego tutaj. Mhm. Dobra, to tak to wygląda tutaj, nie? Tak sobie tutaj uszykujemy pod ten właśnie size. Dobra, jakoś tak, nie? Tutaj tak, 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 tak. Tu nałożymy i tu przykleimy, chwyciło. Ok, nie? I tutaj powinna być ta górka zgubiona. I na to przykleimy jeszcze jedną gumkę, słuchajcie. Bo tutaj widać, że tutaj, zaraz wam pokażę, o co chodzi. I tutaj widać, że to tutaj tańcuje, tańcuje. Widzicie? Patrzcie, widzicie?
O, to się tutaj tak nie opiera, nie? Dlatego tutaj co zrobimy? Na to przykleimy to, widzicie? Widzicie? Taką jeszcze jedno. I to będzie takim amortyzatorem, nie? No i to o to tu głównie chodziło, nie? Żeby tak właśnie to zrobić. Żeby użyć takich dwóch pianek, nie? Takich dwóch pianek użyć. Czy to będzie się spisywało, czy dobrze myślę, czy tam jest jakieś, jakieś ryzyko, że to mi odpadnie, nie wiem. Aczkolwiek złożymy takie lasso, taką smycz, nie? W razie czego, nie? Okej, tutaj możemy tutaj sobie bardziej dokleić, bardziej dokleić. To już możemy tutaj ściągnąć tą tasiemkę. Proszę, jej nie potrzeba. Dobrze kamera widzi? Dobrze widzi. Tutaj długą tasiemkę ściągamy. I na to nakleimy to pełne, nie? Tutaj to, nie? Okej, okej, okej. Mhm, mhm, dobra. Gorzej za, za, dobrze zadrzeć to, nie? Na początku, nie? Okej, okej, już schodzi, już mamy począteczek. Okej. No i teraz tutaj przyklejamy tutaj sobie tak tutaj centralnie, żeby zgubić ten garbik. Okej, okej, okej. I myślę, że to już powinno wystarczyć. Czy tak się to stanie? To zobaczymy. Tu tak aż tak płasko nie wyszło, no ale myślę, że to się dopasuje tutaj to. Dopasujemy to. Także myślę, że źle nie będzie. Przyklejamy to tutaj na swoje miejsce. Trochę trzeba tutaj pododuszać. Pododuszamy troszeczkę. I wam powiem, że, że diabeł tego nie ruszy. Powiem wam, że diabeł tego nie ruszy. I wam powiem, wyszło tak, jak właśnie chciałem. Trzyma niesamowicie. Już wam pokazuję. Tutaj z innego rzutu tutaj, zobaczcie, nie? Widzicie? Tutaj garbik jest lekko oszukany, tu taka mała przestrzeń tam jest. A naprawdę wierzcie mi, że tutaj to wy naprawdę, to jest praktycznie nie do oderwania, nie? Nie do oderwania, ale jakby zakładajmy, żeby miałby się oderwać, nie? Przychodzi z powrotem. No to co zrobimy?
To możemy tutaj, że tak powiem, tutaj to wcisnąć. Jakby to miałaby tutaj ten, yy, to po to, po to zakładam tutaj takie lasso, widzicie? O. I zrobimy to teraz to na jedną tasiemkę, bo tutaj mamy płaszczyznę dosyć taką już, że tak powiem, pożądaną. Mamy płaszczyznę tutaj pożądaną, w miarę płaską. Tutaj już nie potrzeba dwóch, nie? I bierzemy znowu tą samą, taką lekko wykrzywioną z półłukiem. Tu mamy taką, no prawie że idealnie, nie? I bierzemy tasiemkę, taką kwadratową. Mamy takie kwadratowe? Nie mamy. Nie mamy kwadratowych tasiemek. O, to może być taka, może być takie coś, nie? Pod czym to przeszkadza? Zobaczmy. Pasuje to tutaj w to, czy nie pasuje? Oczywiście pasuje, nie? No to może być to, nie? Tylko to jest płaskie tutaj. Mhm. To jest płaskie. Myśmy chcieli takie półokrągłe. Tu jest półokrągłe. Półokrągłe. Tu jest płaskie, tu jest płaskie. Mhm. Co my tutaj mamy jeszcze z tych akcesoriów? Tu mamy płaską, płaską, a my chcemy półokrągłą. Ale jak założymy, słuchajcie, taką, to przecież to się też nic nie stanie, prawda? Także zakładamy tutaj tą, nie? Najpierw założymy sobie na to tutaj, a potem docelowo dopniemy do, do, do skorupy kaska. Kaska? Kasku? Nie wiem, jak to odmienić. To też przeczyścimy. Też przeczyścimy to, żeby było stłuszczone, bo jest sto procent, żeby je trzymało, nie? Te czerwone się jakoś tak kiepsko odkleja, ale jakoś idzie, dobra. Dobra, niby, niby prosta rzecz, nie? A trzeba troszeczkę pogłówkować, nie? Okej. Mamy przyklejone. Tutaj te laso będzie tutaj w tym miejscu, no pięknie pasuje, może być nawet pod jakimś fajnym kątem. Zobaczcie. Tu se walnymy, nie? Co mówicie? A co tam, nie? I tutaj trzeba tak troszeczkę przywalić to. I powiem wam, że tego diabeł nie ruszy, nie? I takie laso w razie czego. Niech sobie będzie, słuchajcie. Co się stanie, że tutaj, tutaj mi się tutaj to urwie. I wtedy co? I zawsze ta kamera będzie wisiała na tym, nie? Zakładam, że tutaj to mi tutaj odpadnie, tak? No to to kamera będzie, co się z nią stanie?
No będzie dindać na tym, nie? Zawsze jest jakaś nadzieja, że, że jej nie zgubię, nie? No. Ta kamera to ponad dwa tysiące złotych, nie? To nie jest tak, że tak, nie? No już nie wiem, czy bym kupił sobie taką kolejną, nie? Szkoda byłoby mi pieniędzy, nie? No. Słuchajcie, wyszło jak wyszło. No tutaj zobaczcie, nie mogę sobie tutaj sterować. Za chwilę założę ją na głowę. Coś tą, tą kamerą pofilmujemy, nie? Zobaczymy, jak to wyjdzie, nie? No to robimy test na, na kamerce, nie? Na, na, z, kas, z kaskiem na głowie. Teraz taki popełniłem mały błąd. Błąd, nie błąd. Otwieram kask. I co się dzieje? Naciąga mi się ta linka, widzicie? Czyli mogę to przykręcić, przykleić na przykład gdzieś tutaj pod spodem, nie? A z drugiej strony by mi to przeszkadzało. Także wyjściem z sytuacji będzie po prostu ten sznureczek przedłużyć. Jeszcze mam gdzieś taki sznurek. O, na przykład tutaj z tego mogę wykorzystać, nie? Także połączymy dwa sznurki ze sobą, przeplatamy i ta linka będzie dłuższa, nie? No, no to zobaczcie, nie? Wszystko, co robimy na nowo, to wszystko może być potem być tym, nie? Problemem. Także tutaj trzeba wziąć wszystko pod uwagę. Widzicie, tego nie wziął pod uwagę i tej żółwy tutaj nie, nie otworzę do końca, nie? No, dobra, to, za, to tam przedłużamy tą lineczkę i tak jak mówiłem, zakładamy kask na głowę, zobaczymy, jak będzie, jak będzie kamera nagrywała. Słuchajcie, idziemy na małą wycieczkę. Kamera podłączona, za chwilę będzie z niej obraz. Potem będziemy w takie jakieś dalsze miejsce, tutaj stąd, tutaj gdzie mieszkam, i wzięliśmy ze sobą dronika D J I Mini dwójeczkę. I nim coś tam pokręcimy. Także do zobaczenia, do kolejnego ujęcia z, z pojazdu motocykla, a potem z pojazdu drona. Na razie.
Na to chyba takie ustronne miejsce. Widać w oddali łabędzia. Dobra, rozwijamy dronika. Tutaj mamy nasz sprzęt naszego dronika. Nasza Honda tutaj przyjechała. A fajnie się prezentuje, co na tym, na tym tle tej niebieskości i tej zieleni, nie? <laughs> dwa tysiące trzeci rok, produkcja. Zobaczcie, motor wygląda, jakby był dopiero niedawno wszedł z taśmy nieprodukcyjnej, nie? Tu do drona ma takie lądowisko, zobaczcie, widzicie? Tu już wyciągam wam to lądowisko. A po co to jest? To ktoś pomyśli, że no ale masz, chłopie, coś nie tak pokładane w główce, nie? Taki mały sprzęcik, a tutaj ten chodzi o to. Chodzi o to, że co? Chodzi o to, że tutaj jak będzie dron na tym stał, jak on się wzbudza, to te mikro piaseczek, kamyczki nie będą uderzały w jego silniczki, nie?